Zamknij oczy. Pomyśl o swoim największym marzeniu. To obraz, który nosisz w sercu od lat. Ale jeśli nie masz planu, to tylko sen. A sny, bez działania, umierają powoli, w ciszy, bez śladu. I nie dlatego, że nie jesteś wystarczająco dobry, tylko dlatego, że nie zaplanowałeś drogi. Życie bez planu to życie na cudzych warunkach. Czekasz, aż coś się zmieni? Aż szczęście zapuka do drzwi? Aż ktoś da ci pozwolenie? Nie przyjdą. To ty musisz nadać kierunek. Bo nawet najlepszy statek nigdzie nie dopłynie. Bez mapy. Plan to nie sztywna klatka. To kompas. To twoja deklaracja. Wiem, kim chcę być. I wiem, co dziś zrobię, żeby się tam dostać. Przestań liczyć na przypadek. Zacznij liczyć na siebie. Rozpisz drogę. Określ cele. Zrób pierwszy krok. Bo świat należy nie do tych, którzy tylko marzą, ale do tych, którzy marzenia zmieniają w plan, a plan w działanie. Dziś wybierasz, czy twoje marzenia będą żyć, czy umrą w ciszy. Zacznij działać, zacznij planować, zacznij tworzyć życie, którego naprawdę pragniesz.